Jesteśmy właśnie przed przedstawicielstwem Komisji Europejskiej. Naszym gościem jest poseł Robert Winnicki. Panie pośle, proszę powiedzieć, dlaczego dzisiaj Ruch Narodowy będzie pikietował przed siedzibą Unii Europejskiej?
Komisja Europejska próbuje wywierać na Polskę nieuprawniony nacisk. Nie tylko zresztą w sprawie Trybunału Konstytucyjnego, ale przecież mamy ostatnią deklarację o tym, że każde państwo, a do takich państw zalicza się Polska, będzie musiało płacić 250 tysięcy euro za każdego nieprzyjętego imigranta, co jest oczywiście grubym skandalem. Dlatego dzisiaj zorganizowaliśmy na szybko skromną pikietę po to, żeby pokazać, że są Polacy, którzy nie tylko nie zgadzają się na ten dyktat Komisji Europejskiej, ale nie zgadzają się na ten model Unii Europejskiej. Nie chcemy Unii Europejskiej w takim kształcie. Jeśli Komisja Europejska, jeśli Unia Europejska ma tak wyglądać, to my po prostu chcemy, żeby Polska Unię Europejską opuściła, ponieważ wszelkie możliwe korzyści, ale i straty z członkostwa, które ponieśliśmy przez ostatnie 12 lat, właśnie się wyczerpują, a ten bilans zaczyna być wyjątkowo niekorzystny.
Proszę przypomnieć, od kiedy narodowcy w Polsce protestują przeciwko integracji Polski z Unią Europejską?
Narodowcy w Polsce zawsze opowiadali się za współpracą z państwami Europy i zawsze opowiadali się przeciwko temu, by wstępować do Unii Europejskiej taką, jaką ona obecnie jest. Dlatego my od początku konsekwentnie byliśmy przeciwni takiemu modelowi integracji europejskiej i w 2003 roku, kiedy było referendum akcesyjne, sam w tym jeszcze jako uczeń liceum brałem udział aktywnie, protestowaliśmy przeciwko takiemu modelowi integracji.
Dziękuję bardzo.